Nawet rzekłbym bardzo, bardzo. Kiedy mam przejść? Oni też walczą przeciwko mnie? A to kurde cwaniaki, dobra. Mhm. Ja myślę, że my tu spokojnie panujemy to. Tą wojnę, gdzie jesteście Otomani? Wiesz co? Weź ten jeden regiment konkretny prześlij tutaj. 16, 19, 30, 5, 41, dwukrotna przewaga. Dobra. Weź, podeślij tutaj jeszcze kogoś. Właściwie tu. Dobra. No i to powinno nam wystarczyć. Przynajmniej na jakiś czas. No dobra, weź zostań tu, tak? Mhm. Mhm. Kurczę. Przecież poszedłbym was pobić. No pójdę. Dlatego pójdę, bo mogę. Mhm. To mam jeszcze jedną dwudziestkę w razie czego w pogotowiu. Ale ostrożnie tutaj. 60. Dobra, idźcie na razie. No ale to możesz stać pobity. Uuu, mają dobrego generała. Ale nie ma szoku. Także ja ich tu tylko i wyłącznie w górach łapię. Okej. <clears throat> Przyjaciele. 12. Pięknie. Pięknie tu. Jeszcze dostaniesz trochę wcześniej lidera. Aha, nie może dostać, dobra. To musisz poczekać, aż dojdzie. Poczekasz tutaj. Pomożesz. Rozumiemy się? Rozumiemy. 21 idziesz tu, tak? O kurczę, błąd. 14. 21. Zatwierdzone? Zatwierdzone. Pięknie. Złapiemy ich w obronie. Dostaną w pieprz. No ale wyście zmienili kierunek. Oż kuźwa. Chyba nie zdążę. 28. A zdążę. Chyba. Quasi 31, 28. Tu. Flota, poradziłaś se? Radzisz. Radzisz sobie.
Ale będzie to bitewka. Jak mój generał tylko dojdzie, ponieważ ten generał teraz bardzo pomaga. No już doszedł. Ale ich leje, ale ich leje ten mój generał. Wow, aż mnie normalnie samego boli. Już jest rzeczywiście bolesne. Hu, hu, hu. To jest rzeczywiście już bolesne. Ała. Powiem tylko tyle. Ta 20 idzie tu. W sumie wiesz co? Nie jesteś tu potrzebny. Stań tu w pogotowiu. Bo za chwilę ten skończy panować fort i to no, pójść sprawnie. Jeszcze dostaję -2 za teren, także cudnie dostaję tutaj po twarzach. Dobra, gdzie są teraz te moje wszystkie wojska? Ty tutaj idziesz po... Albo idziesz po stolicę? Nie, idziesz po stolicę. 15 idziesz po stolicę. 19 idziesz tutaj i 20 idziesz tutaj ich wesprzeć. Teraz trójka tak. Raz. Idziesz tu. Dwa, idziesz tu. Rozchodzicie, proszę. Powiedzmy, że sobie tu staniesz. Właśnie. Tak. O, widzicie, dobrze tam przestawiłem te wojska. Manpower mi się w sumie kończy. To taką średnią wiadomością jest. Ale to i tak nie szkodzi po prostu, bo dlaczego? Bo mam go w pieruny jeszcze w zapasie. Idziemy tu. Ciekawie. Tunis, ty już nie chce ze mną walczyć. Także słuchaj, przyjacielu, ty to musisz mi oddać, wiesz? Aha, ty chcesz <laughs> kurwa istnieć dalej. Ja ci mam naprawdę oddać tą gównianą prowincję. Och matko, skończ ten sojusz. Dobra, biorę ci ten Tunis, bo jak widzę, jak się tu zabierasz, to mi naprawdę jest... Nie.
No. Tak, i od razu to korujemy. Bo tym mniej tego mamy, tym lepiej. Będą chcieli nam się tu buntować, ale nie pozwolimy im na to. Ja wiem, że ta wojna trochę trwa, ale cóż zrobić, taka już jest kolej tej rzeczy. To musi po prostu potrwać trochę. <coughs> Dobra. Okej, porozchodźcie się tu. Jak wygląda tu sprawa? Dobra, tu fort bierzemy. Tu już wy sobie ten fort bierzecie, ok. Pamiętajcie, jesteśmy przyjaciółmi. Best friend forever. Nie, podejdź sobie tu. Ty sobie stań tu. Ty podziel się na połowę i idź tu. Ok. Panujesz te gówna tutaj, tak? Dobra. Mam naprawdę dużo tych relacji. No mam, ale muszę mieć teraz. Dobra. Idziesz tu, idziesz tu, pięknie. Zabierasz wszystko, co tylko można. Bęk, idziesz tu. Bęk, idziesz tu. No i tak sobie jedziemy z tym koksem. Co to jeszcze za pieruństwo? A wy tu macie coś. <coughs> Jak tak naprawdę będziecie mi kazać ze sobą walczyć, to ja was naprawdę ukażę. Wy już Otomani mi oddacie. Ja wiem, że wy mi już oddacie wszystko. Ale ja do końca chcę to doprowadzić. A trochę mi to zajmie. Zbierzecie jeszcze jakąś sensowną armię, czy już nie za bardzo? Weź iść tu, żeby to szybciej poszło. Idź po prostu, żeby to też szybciej poszło. Ty sobie stój tu. Jedziesz teraz tak, dwójką najedź na nich. Muszę mi to zdobyć. Ała. Dobra. Ale koniki opanujecie, prawda? Te prowincje wszystkie tu. Idziemy tu wpierniczy, bo szkoda mi tych kuni. No właśnie.
Tutaj tak. Ej, panujecie to, czy ciężko wam jest, bo jest was po prostu mniej? Gdzie ich tu zbij? Tak, o właśnie. Musicie się połączyć, no dobra. Wikami was poprzesyłam. W taki sposób to trzeba to zrobić. Tutaj trzeba zrobić tak. A jeszcze jest tutaj jedna 21 wolna. Także idziesz tu już ich zbić. No i to tak se leci. Jak tu jeszcze wygląda sprawa? No, ding, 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 bang, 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 tu. Drugi idzie tu. Dobra. Mhm. Mhm. Tak, o właśnie. I tak, o właśnie. Czy masz tu jakieś wojska? Ale pozbierałem teraz Węgrów wszystko, nie? O kurde, to musi ich boleć. To musi ich boleć. Mhm. Właśnie, bo ten fort nie musi się tu świecić. W sumie wszystkie mogę wyłączyć. Bądźmy szczerzy. Tak, tak, okej. Mhm. Idziesz sobie teraz tu panować, ty idziesz... Oj, nie idziesz tu. Mhm. Idziesz tutaj, tak? Ja tu będę 15, <laughs> ty będziesz... Aż mi ci, kurde, normalnie szkoda, chłopie. A teraz nie mogę przerzucić, no dobra. Ale to i tak mimo wszystko powinno... Mhm. Powinno to jakoś pomóc. Mhm. Dobra, no idźcie ich tam pobicie. No idziecie. Co wy tu robicie? No właśnie, jesteście już, dobra. Ty idziesz tu, <clears throat> bo biją mnie tu. Szanowny kolego. Persja, ty już nie chcesz walczyć, tak? Ty już nie chcesz ze mną walczyć. Wiem, żebyś mi oddała ziemię. Ale ja sobie na to popatrzę, wiesz, w taki sposób. Jezus, nie chcę. Nie chcę. Patrzmy, co byś mi ty oddał. Byś mi dał nawet i to. To byś mi... Nie, tego byś mi już nie oddał. To byś mi oddał? Nie oddałbyś mi. Szczerze mówiąc, ja mam na te twoje ziemię, wiesz co? Wykichane, chyba że... Chyba że...
Nie, bo to mnie będzie dużo kosztować, wiesz? Gdzieś te twoje ziemię. Pieniądze chcę twoje wszystkie przede wszystkim, których masz sporo. Skończ swój sojusz z Otomanami. I z tym też. A z tym możesz trzymać. Niech sobie tam moi przyjaciele cię podjadą. Trade power. No i dobra, zostawię cię, bo co ci mam ciągle bić. Mhm. Idziemy na ten fort. Zostań tu, wejdź tu. Wejdź tu. Wejdź tu. Wejdź tu. To będzie taki zwany szybki <coughs> szpil. Dobra, tu kontrolujemy, kontrolujemy. Tu nie mogę podejść. Dobra, bo nie kontroluję. Okej. W porządku, rozumiem, respektuję. Dobra, i powoli ta wojna bo będzie już dobiegać końca, nie? Jak nie w sumie jak tak. Ty też jakieś claimy mogę zrobić, chociaż ja nie planuję cię atakować, ale zawsze warto mieć coś tu. Za claima. Polska jeszcze przynajmniej pomoże. No także świetnie. Rosjanie. O, widzę, że trochę żeście utracili. Ogólnie wam cały kraj wybucha. Polska i Litwa. Brawo, żeście ich poatakowali. Pięknie, pięknie się teraz dzieje dla nas. Chociaż to jest raz pięknie, raz jest średnio, no ale jak teraz widać na razie sobie tu radzimy nieźle. Jeszcze te resztki prowincji poprzejmujemy, co można, to po prostu bierzemy. Bo to jednak da nam większą możliwość. Węgry, wy coś bierzecie? Coś tam mi weźmiecie, nie? Tutaj, tutaj, dobra. Pomóż mu to panować. Chłopak ma też problem ze sobą, wiesz? Dobra. Uuu, a wy to żeście się skąd urwali? Nawet was nie zauważyłem. Dobrze, w takim razie. Daj, zaraz dalej to ślemy, już następny mi przyjdzie. No za chwileczkę, no ale to. Idź tu. Przywitaj się z nimi. Hej. Moja flota z kimś walczy. Aha. Dobra. To mamy ostatni fort. Jeszcze moja czwórka poszła tu panować. Dobra.
Mhm. Także świetnie. Dobra, czyli to już się powoli kończy. Jeszcze może od was coś tu podgryziemy. Czemu to tak zasłonięto bardzo brzydko? Przecież tu są moje wojska, nie? No właśnie. Dobra, bierzcie to, bierzcie to szybko, bo <clears throat> jak to powiadają, czas to pieniądz. Nie, przejedź to na czwórkę, bo to tak mija jak mija. Mija, ale tak nie do końca. Dobra. Bęk, bęk, bęk. Mhm. Czemu ja cię nie mogę atakować, powiedz mi? Coś ty się wycofał z wojny? A dlaczego ja nie mogę twojej prowincji przejmować? Aha. Ciekawe. Ty przejąłeś. To już jest bardzo ciekawe. Powiedz mi szczerze, czemu wyście tam... Co wyście to porobili? To było teraz dziwne, prawda? Dobra, poobrabiaj tu trochę jeszcze te prowincje. Tu stań sobie. Zbierzcie się konie tutaj. Mhm. Akurat teraz mnie nie stać na to. Może to weźmiemy. Wiesz co? To ty idź tutaj. Czy możesz teraz iść już? No teraz to działa, ty. Mhm. Nie powiem, że to jest ciekawe, bo to jest bardzo ciekawe. Co się tu teraz właśnie wydarzyło. No ale cóż. No ale cóż. Sunnicy w Arquois. To że tam wybuchajcie, ja wam powiem szczerze, że ja to mam gdzieś, bo za chwilę dostaję od was wszystko. Ja pierniczę, gdzie wy to jeszcze łazicie? Jakieś kurde obkiszone prowincje. Oj.
Tu walczyć z jakimiś Ruskami. Ojejku. Dużo tego wszystkiego teraz naraz trochę. Mhm. <coughs> Mhm. Wszyscy rozumiemy, tak? No patrzcie, tutaj leci im, ale tym nie leci. To jest ciekawe, nie? Czemu się tak dzieje? To jest bardzo ciekawe. Jeśli ktoś mi to może wytłumaczyć, to bardzo bym prosił. Ale i tak macie wiep, także pozdrawiamy. Pozdrawiamy. Jeszcze was chwilę tu podtrzymamy. Tutaj do stolicy se wam wejdę. Albo mogę. Bo mogę sobie tu wejść. Już powoli możemy stąd wojska wycofać. Mhm. Dobra, opanujemy ten fort. Powiemy im, dajcie mi jakieś ziemię, bo ja po prostu chcę. No, tak zrobimy. Dobra. Stój tu. Mhm, tu jest jedna mała armia. Dobra. Także niech to jeszcze szybko panują. Szybciutko, szybciutko, ładnie. Ładnie, bęk, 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 bęk. Dobra. Chce wam się walczyć jeszcze? Tak na medium. <laughs> To akurat jest bardzo zabawne, że wam tak trochę się jeszcze chce walczyć. Ale już mi się wydaje, że <coughs> od tego momentu to się wam już odechciewa chyba, co? Mhm. Mhm. Powiedz mi cześć, jestem Adamek. Potem powiedz mi cześć, jestem tutaj. Obok was. Aha. Siódemka, wracaj tu. Dobra, mamy wszystko panowane od was? Czy coś jeszcze tu macie dalej? Jeszcze coś tu macie, jakieś pieroństwa. Chińczyk wie, co to za kurde kraj jest od was. Mhm. Dobra.
Mhm. Także miło, dobra. Wy idźcie tutaj. Wy też tu idziecie, idziecie, okej. To idź ty tu, a ty idź tu. Tak, bang, bang, bang. Dobra. Czyli idziemy po waszą stolicę, tak, żebyście chcieli? Może chcecie już kończyć wojnę, zobaczymy. Co wy byście mi to oddali. W sumie mamy tu połączone, także możemy coś tu wam pobrać. Są bardzo drogie te prowincje. 7, 18. Czasami trzeba zapłacić trochę więcej, nie? Uj! Uj, to nie. To mi się jeszcze skusił na tyle ziemi. Brać od nich tą ziemię, czy nie? Weźmiemy. Czemu nie? Tak myślę. Mhm. Odkrywajmy to tu dalej. Ładnie. Dobra. Ojejku, tu. Tu. Co się dzieje? A mnie zblokowali. Najprawdopodobniej. Dobra. W takim razie kończymy tą wojnę, bo i tak już od nich więcej nie wyciągniemy. Tylko pytanie, czy ja tu chcę tę ziemię brać. Czy do dwóch ziemi mi się opłaci tu męczyć? No, zawsze lepiej mieć niż nie mieć, nie? Jeszcze pieniądze jakieś. Pf, pf, pf. Skończcie ten swój marny sojusz. A jak nie chcecie, to zostaniecie pobici. W nagrodę. Dobra. Kończymy, bo mnie to też męczy taka walka. Ogólnie moje wojska proszę przejść tutaj. No i Ottomani, słuchajcie, bo... Aha, bo macie jeszcze tu kłopot. Proszę bardzo. Dobrze. Już rozwiązujemy ten wasz kłopot. Nawet nie tyle, co muszę rozwiązywać, ponieważ... Nie mówcie, że mi tu król zginął. Czemu on tu nie ma zajęcia? Ciekawe. Mhm. Idź tutaj. Idź tu. Jeszcze może dziewiąteczka. Muszę się powie tutaj, żeby to szybko panować. No i co? I wojna wygrana w 100%, prawda?
Tak by to dla nas wyglądało. Cholera, że mnie gardełko trochę boli. Nagrywam te dwa odcinki pod rząd i wymaga to trochę wysiłku, jednak co by nie mówić. Pewno jest zbyt... O, pięknie, jeszcze zostałem populacji i stabilność na dodatku. Także tutaj... O, weź ty może odejść od niego. Tu. Mhm. Dokładnie. Możesz tu poklejmować coś od razu. To tak, tak powiem tak, i się będziemy bić w międzyczasie, bo tak wypada po prostu. Nie będziemy się z nimi tu za bardzo męczyć i caskać, bo to jest dla nas szkoda czasu po prostu. Mhm. Gdzie tu pobi? Dokładnie, jeszcze Polska z Litwa nam tu pomaga, <laughs> także... O matku, no boska. Powiem szczerze, że nie macie lekkiego życia. Dobra. Wszystko opanowałem, prawda? No tutaj takie małe piorunstwo, ale to już tu nie będę wchodził w drogę. Dobra. Dobra. Idzie jeszcze tu szybciej panować ten fort. No i powoli Otomani będziemy mogli rozmawiać, co? Mam tu dwudziestkę jakąś pełną. Dobra, idź także tutaj. A z wami to sobie później porozmawiam jeszcze. 14 tu. A resztę musimy później podzielić i to mi trochę zajmie, dlatego ja to wolę robić. Bayer. Mhm. Bari. Okej. Widzicie, dobrze, że to zostawiłem ten regiment. Także proszę, dziękuję bardzo i życzę smacznego. Mhm. Rzeczywiście przeżyjecie. To był taki żarcik, nie przeżyjecie. <laughs> Ale ich sprzątnęli, co się zdziwili, prawda? Ale co by nie powiedzieć, ten sojusz mój z Polską Litwą to jest sojusz świętej na zawsze. Jak ja będę się dalej tak trzymał, to wszyscy wiemy, że to się bardzo dobrze nam opłaci. Tak samo już Węgry <coughs> chyba chce ze mną rozmawiać. No jeszcze nie. No jeszcze nie. Ale myślę, że niedługo to Węgry ze mną porozmawiają. Dobra, opanujemy ten ostatni fort i to już będziemy kończyć tą wojnę, bo nie ma co przesadzać. Jak to opowiadałem, dużo to niezdrowo. O, dobra, mamy wszystko. Także <coughs> Otomani, wy moi pokonani w 100%. Co wy teraz mi oddacie, bo oddacie mi bardzo wiele. To mi oddacie, to mi oddacie, to też, to też, to też, to też, to. Tak daleko nie chcę też iść, ale... Mhm.
Tak. Tylko tu jeszcze tyle claimów niewykorzystanych. No i wy uparci. Ale trochę mi zapłacicie za to. Tak, 98% wykorzystania. Tyle ziemi wystarczy nam? Maksymalnie to jest, chciałem trochę... Jeszcze wtedy prowincję bym dostał, byłem szczęśliwy, no ale... Nie można więcej, to trzeba się cieszyć tym, co jest. Brawo, i teraz zrobimy po kosztach Power Accession. Zawsze róbcie Power Accession. No i dlatego sobie punkt administracyjny zostawiłem. Dobra, moi mili, słuchajcie, bo teraz czeka mnie opanowanie tych buntów i jeśli będą się naprawdę buntować, to może nakręcę wam z tych buntów, co? Zobaczymy. A jak nie, to zobaczymy się przy bliższej akcji. Teraz troszeczkę muszę te moje regiony poprzesuwać i tak dalej, takie pierdoły, straniewanie. No ja wam dziękuję za to, że się ze mną byli. Trzymajcie się cieplutko, milutko. Do zobaczenia. Na razie, papa, cześć.